Radar ten dziwny boczny tutaj.
Tak.
Cyk.
Cyk.
No.
Ej.
Co?
Opuściłeś samochód i odkręcasz koło?
Właśnie oryginały gdzieś wynoszą z fabryki.
Tam widzę, zaraz, sto, sto euro leży tam. Dobra, dziękuję. Trzymaj. No to gdzieś tam lepiej schowaj. Kurna, nówka opony. Czy nówka, w sensie. Jeszcze dwa sezony na tym przelecisz. Znaczy przy takim, takiej mocy, jak on tu ma, to cztery sezony.
No dobra, ja...
A jeszcze dodatkowo jak ty mało jeździsz, to pięć sezonów.
To co się nasuwa?
Jaka rurka?
No ta rurka, ona musi być tu podpięta.
Ta rurka? A, taka rurka tu fajna była, no.
Ta rurka.
Rurka ciśnieniowa, z dwoma, dwu, rurka taka ciśnieniowa z czujnikiem ciśnieniowym, z szlauchem silikonowym, gumowym takim.
No teraz...
Ona się mieści w tym styropianie, tu od wewnątrz zamontowana jest, z dwoma czujnikami i to prawdopodobnie, tak obstawiamy, jest ym, czujnik, czujniki ciśnienia dla pieszych, czyli bo on ma ten system, że jak pieszy wpadnie, to maska tu ma specjalne naboje i się do góry unosi yy, i bajery, szmery różne robi.
A... Nie, to kurwa jest dziwne. Nie wygląda, żeby coś tu było ułamane. Zobacz sobie. Dobra,
Natomiast no tu masz o, o taką, o, tak ma wyglądać.
no pokaż jak, jak ona tu wygląda.
O, tak ma wyglądać.
Gdzie to jest? Tu, tu jest.
Tu.
A, ułamana.
Widzisz, no, wyrwało razem z tym. Ale wtyczkę mamy, to jest dobrze.
Tak, coś to jest, no. To dlatego ja
Więc tu wszystkie rzeczy odkładamy, które są e, dobre. Elementy do numeracji po częściach też mamy, chociaż już żeśmy sobie z eletki posprawdzali. W każdym razie to on ma taki bajer, że ma spryskiwacze.
wiedziałem, że to było od tego, rozumiesz, co chodzi?
Tak, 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 tak.
Spryskiwacze przedniej szyby nie ma w masce, tylko ma dysze zamontowane w, w piórach. I cały ten bajzel się tutaj mieści razem z systemem napełniania klimatyzacji. O. I to dopiero spryskuje szybę z piór, więc pełne ułatwienie obsługi samochodu i technologia, która już jest po prostu kosmiczna. Dobra, to co? Bierzemy ten błotnik teraz. I mamy tak, tu dwie dziesiątki.
W Polsce ona jest normalnie z niemieckimi etykietkami, nowa, nieużywana, to.
Ale za całe pieniądze masz oryginał.
siedemdziesiąt dziewięć, no to jest też oryginał właśnie, oryginały gdzieś wynoszą z fabryki, rozumiesz?
Nie rozumiem. To chcesz kupić y, y, z internetu oryginał, jak masz za całe pieniądze oryginał w A S O.
Nie, nie mówię, tylko możemy tylko to wziąć z A S O. Jeżeli w A S O będzie siedemdziesiąt dziewięć złotych kosztowało.
Jeśli numer sprawdziłeś i jest poprawny.
Tak. To już? A tu masz jeszcze.
Ale to musiało jechać jeszcze i trzeć. O, a co to?
Mm, kawałek jakiegoś elementu plastikowego, który tutaj przychodzi.
Coś za...
Nadkole plastikowe może być do tego.
A.
Dobra, tu mam, tu mam, tu mam, wykręcam. Tamten na górze.
No jeszcze kawałki leżą, powyjmowałem, ale jeszcze są, widzisz, od tej lampy.
A dzika nie ma?
Tylko nie no, jeszcze, ale liczyłem, że może ten radar leży pod spodem.
Nie, nie wiem. Ja bym tu na dzika liczył. A dzik się nie chce ujawnić. A tam jeszcze, kuźwa, ty, no i tu powkręcali tych śrubek.
Tam.
Gdzie? Tam znalazłeś?
Tam jest jeszcze sporo fantów, no.
No ja tam też tam widzę, zaraz, sto, sto euro leży tam.
Ale to wiesz, szukaj, może radar leży tam gdzieś.
sto euro.
Radar może gdzieś koło rury wydechowej z tyłu będzie.
Jakieś dwie sztabki złota, sto euro i kilogram plastiku. No tutaj nawet się mieni yy, pod nadkolem kawałek plastiku od lampy uszkodzonej. Tak to przeleciało wszystko tędy i poleciało tam. Także niby dzik, ale dzik był dziki. Dzik był zły. Miał bardzo aż te kły. Dobra, to co? Demontieren. Te wszystkie rzeczy. O Jesus, dobra. Czyszczenie i demo, demowanie ten teren, ten, ten, ten. Tam jest taka śrubka. O, tam, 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 tam. Tam z tyłu. Taka, która trzyma. O, tamta. Ona trzyma stelaż do tego sterownika, a z kolei to wszystko trzyma nam piankę. A pod pianką mamy teraz śrubeczki do błotnika. Więc takie niemieckie technologie. A niestety jak dziku wpadał, <clears throat> to dzik, dziki dziku trochę nam tu pogiął. Na, nagiął trochę temat. I teraz jakby te przewody nie mają może kształtu oryginalnego, więc teraz będzie rzeźba, żeby <clears throat> wykręcić to, poluzować, nie demontując rur od klimatyzacji, bo trzeba byłoby klimat spuszczać. No to byłaby już paranoja. No i tu już mamy teraz zamontowane lampeczkę, poprosiłbym jeszcze.
Tu, tu stoi.
Tu jest lampeczka. Udało się nam do tej śruby dojść bez demontażu wielu elementów, tylko tutaj poluzowałem śrubki. Sterownik tamten już luźny jest, wyszedł styropian do dołu cały. Ten styropian, ta guma wygłuszająca i możemy zabrać teraz za wykręcenie tych śrubek od błotnika, żeby go zdemontować. Tu mamy na dole dwie, jedna tutaj, jedna na górze. Dzik jest dziki, bo lubi błotniki. Super. Ostatnia śrubeczka na dole. Tam wyjęta, ta wykręcona.
A, tu jest śruba, kuźwa, widziałeś?
Aj, ale feller west no seller.
Ale dojście do niej wymyślone.
Proszę, taką ładną pomalowaną.
No.
No tu już mamy... Błotnik jest ruchliwy tutaj już.
I teraz gdzie ty mi tutaj chciałbyś zaserwować jeszcze?
Błotnik jest jak, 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 jak tektura.
Papier.
Sakra.
Panie!
Zobacz, zobacz, gdzie jest śruba.
Technologia!
Patrz. Tam, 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 tam w końcu. Pod...
A.
No to proste, to tu z góry ją tu szafnę. No dobrze jest. To teoretycznie prościej niż w D cztery. W D cztery trzeba było walczyć od środka, kurde, ze śrubami, bo e, jakiś konstruktor wymyślił, że przecież trzeba dokręcać je od środka jakimiś śrubkami.
Konduktor?
Konduktor. I tutaj, o, technologia, marketia, ale wiesz co, fajnie było, jakbyśmy to zde zdem zdemontiren to.
To trzeba na tym miękkiej gumie. Na tym, o. To, to i to.
A to da się zdemontiren tu robić?
Nie, nie wiem, jak to się właśnie.
Nie, czekaj, żeby tego nie połamać.
Jakoś, jakoś to się...
Jakby tego nie było, to byłoby to zdecydowanie prościej. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Bo to raczej...
Wyjmuje się to. Tylko to jest, wiesz, nie wiadomo wy, wypchnąć jak tam ze środka.
Poczekaj.
Bo, bo to, to ma takie łapki.
To ma takie łapki z takimi łapkami, nie? Ale dobra, poczekaj, to spróbuję złapać to inaczej. Mhm. Czyli tu dojścia nie ma, dlatego że jest ten gówniany plastik. A ten gówniany plastik jest zamontowany w jakiś gówniany sposób.
On ma takie jakieś zatrzaski, tylko nie wiadomo jak je od, odczepić na błotniku.
No i po zdjęciu tutaj tego, tej osłony mamy w końcu dostęp do śruby, która nas interesowała. Także w każdym Audi muszą zrobić coś pod górkę. To jest w ogóle zrobione banalnie, bo pod tym plastikiem jest pionowa śruba, czyli tamtej w ogóle nawet nie trzeba ruszać. Tu pyk, wyjeżdżamy z koksem.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia. A tam w takim razie muszę tu ustawić z powrotem na punkt.
A tam to trzeba, trzeba od razu ustawić, ustawimy.
No. I tak i tak trzeba zdjąć ten plastik, tą obudowę plastikową.
To co?
Nie, mówię, że to i tak i tak trzeba tą plastikową obudowę zdejmować, nie?
No, no.
I teraz trzeba tu na punkt z powrotem złapać, żeby było idealnie jak było. Jak było.
Tylko wiesz, pewnie i tak nie, bo, bo kąt jeszcze tego do ustawienia.
No ale to mniej więcej możemy ją z powrotem przyłapać, jak było. O.
No, tak mniej więcej.
Mniej więcej, plus minus. Dobra. Potem będziemy dokręcać resztę.
Ty, no dobra, i patrz, tego nie trzeba było. To, to, ty, to, toś to może to w ogóle nie potrzeba było tego ruszać.
Nie, tego nie trzeba zajmować. Nie, tutaj tego też nie trzeba. Nie, no trzeba było, bo to śruba trzymała ten stelaż.
A, nie, nie, byśmy nie założyli tej, tego, tego gówna.
No i teraz pytanie, to co ja wykręciłem, to na czym to się tu niby miało trzymać? A pokaż ten, ten, ten taki dziwny trzpień, co wypadł, taki czarny, co mówiłeś od maski, że to może było. Bo może to się stąd wykręciło tutaj. Ale to nie, no poczekaj, przecież ja wykręcałem normalnie nakrętkę.
O.
A, <laughs> kurwa, ale patent.
To jest na zatrzask.
Człowiek nie wie i odkręca.
No.
A to chodziło o to, że ten sterownik ma śrubkę, ale jest wciśnięty na, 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 na bolcu.
To jest wciśnięty. On jest ten. No.
No to brawo dla nich, brawo, pyk.
O. To no dawaj, dokręcaj to.
Brawo dla nich.
Czy nie?
Nie no, teraz nie, tylko chodzi o to, że już ten...
A to nie, możemy nakrętkę założyć tą od razu, dawaj, żeby to było razem z tym bolczykiem.
No to szacun, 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 szacun. Za pomysłowość wykręcania i technologii.
Ale tak tu rozwiązanie to z tymi zawiasami to już jest też kosmos.
No, kosmos. Dobra, mamy to.
To co, tutaj ucho to musimy mieć nowe? Bo tego nie ma?
Które? Tak, tak, to ucho całe nowe musi być połamane jest.
Bo wydaje mi się, że to trzeba...
To raczej...
Nie, to będzie się trzymać tak.
Tak o, no nie, bo to będzie trzymać na tym plastiku. Więc na zakończenie dnia nasz bolid A osiem wygląda tak. Wszystko co tu najważniejsze do wyceny i, i części zamówienia już mamy obcykane.
A, wiem co Michał jeszcze trzeba.
A, a,
To... O, myśmy nie pamiętali o tym.
a to nie musisz tam mieć tego wlotu.
Z tej strony nie ma?
Nie, no bo tam jest, jest, jest oszukany, oszukany intercooler.
Aha.
To po co tam ci wlot na coś, czego tam nie ma? Więc jedyne tutaj kawałek blaszki, który nam podgiął dzik, to, to ten tutaj na tym kawałku wąsa. Więc będziemy musieli posprawdzać, czy, co tutaj się za wysokości pomierzyć, co to za wysokości są powyginane. Tak wygląda lampa, która w nim była. Laserowa. O, sterownik ten raczej chyba nie zadziała. Tutaj musimy teraz podemontować sterowniki, wszystko co tutaj jest. Nawet mamy L E D a jednego. Superanckiego. Tu brakowało nam do chłodnicy takiego trzpienia trzymającego za złoty osiemdziesiąt. O. Pyk. Teraz jest jak być powinno. Wszystko się trzyma. Tu nawet luźniej jest niż tutaj. Bo ten nowy, no to wiadomo. Za złoty osiemdziesiąt. Nie no dobra, piętnaście złotych kosztowało. To według mnie to nie warte jest piętnaście, biorąc pod uwagę inne elementy plastikowe, które są tańsze. Ale to już jest oddzielna para do dyskusji, nie? Teraz czekamy na ten stelaż plastikowy trzymający sterownik silnika, bo to jest powiązane z uchwytem trzymającym z kolei zbiornik wyrównawczy. Najpierw musi przyjść ten element, potem przychodzi tamten element. I potem lecimy po kolei z elementami pozostałymi. Nasz mistrz od wiązek już wiązki tu zaczyna nam ogarniać, te, które są pouszkadzane. I jeszcze musimy ten czujnik zamówić temperatury w układzie dolotowym. On na tym oszukanym fake coolerze jest. Mam do niego numer, zaraz sprawdzimy, ile kosztuje używany, oryginalny, a bo wiem, ile kosztuje nowy, więc zobaczymy, co będzie lepsze.